Proszę Państwa, lata moment rozpocznie się dzisiejsze spotkanie tak bardzo wyczekiwane przez kibiców. Nie ma to jak w końcu rozsiąść się przed telewizorem lub zająć miejsce na trybunach i na 90 minut zapomnieć o Bożym Świecie. Zapraszamy na Cardiff City Stadium. Witamy Państwa, dziś gościmy na imponującym Cardiff City Stadium, gdzie rozegrany zostanie mecz, na który wszyscy czekamy. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejszych koneserów futbolu. Reprezentacja Walii kontra Szwecja. Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody. Nie kombinuje. Rzuca. Mamy pierwszą bramkę. To tylko rozkręci nam emocje. Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Naprawdę dobre dośrodkowanie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce. No to mamy 1 do 0. Zjokeresz. Wciąż jest trzy pimco. Trzy zaryzykuje indywidualny rajd. To chyba wpadnie. Tak jest. Dopiero co cieszyli się z jednej bramki, a już mają następną. Czy rywale jakoś odpowiedzą? Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. No i nic dziwnego, że się nie byli z takiej odległości. Ciężko jest nie trafić. No to mamy 2 do 0. Teraz Kulusewski. Może teraz uderzyć. To była niezła okazja, by wrócić do gry w tym meczu. No muszą, muszą próbować takimi strzałami. James przy piłce. Ależ bomba! Ależ niespodziewana bomba z daleka. Było naprawdę niebezpiecznie. Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda! Kłopot z rozegraniem. Uwaga, prostopadłe zagranie. I dobrze teraz tamtasz. Pewnie. Dośrodkowuje z rogu Dość głęboko Piłka szybuje w pole karne Ale piłka trafia w ręce bramkarza Który nie dał się wyjść do dośrodkowania Dobrze teraz znalazł partnera Szkoda Wyglądało obiecująco Piękne podanie. Będzie miał okazję. Ale niebezpiecznie. Jest. Proszę Państwa. Trzecia bramka w jego wykonaniu. Jest dzisiaj nie do zatrzymania. Spójrzmy raz jeszcze na tą bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał tą nie. nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego. Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda: jakby już było pozamiatane. Uwaga, groźnie! Ale to teraz seksu Wymarzona okazja, krótki dystans. I żeby tak przestrzelić, zabrakło zimnej krwi. Wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły. Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale prawa za starania. Próba mierzonego strzału, ale tutaj chyba trzeba było uwierzyć prosto i pewnie. Też tak sądzę. Tymczasem zawodnik sam sobie utrudnił zadanie. Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe dwie minuty. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Doskonała piłka za obronę. Niestety, zepsute to rozegranie koncertowo. Isak ma piłkę. To był książkowy odbiór piłki. No, mnożą się niecelne podania i straty. Bardzo nerwowy okres tego meczu. Dobra interwencja. Mi wyczytę tę próbę ataku. I przejęta piłka. Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać? A jednak blokuje to. Wspaniale. I obrona teraz ograna. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie. Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie. Warto się czasem postarać. Przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Nie ma! Budło w sytuacji sam na sam. Ktoś tu chyba nie utrzymał nerwów na wodze, a wystarczyło trafić. Williams. Zatrzył kolegę w polu karnym. Dobrywa, obrońcy na chyba przyznali. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Mija teraz bez kłopotu strzał skutecznie zablokowany. Najwyższy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Rzuca piłkę w pole karne. 10 minut do końca tego meczu. Co wyjdzie z dośrodkowania? I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Zobaczmy co z tego będzie. Uwaga. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Już wiemy. Jeszcze tylko minuta gry przed nami. Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy. Nie było chyba dzisiaj...